Komentarz pod postem o mojej córeczce Grace. I jest i ona, najstarsza dwulatka na TikToku, jak to ktoś trafnie zauważył. Może ja źle liczę wiek mojego dziecka, ale wydaje mi się, że jak dziecko skończy dwanaście miesięcy, to ma rok. Jak skończy dwadzieścia cztery miesiące, to ma dwa lata. Jak skończy trzydzieści sześć miesięcy, to ma trzy lata. Grace urodziła się końcem marca, miała przyjść na świat końcem kwietnia, ale urodziła się o miesiąc za wcześnie. To też i to w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc liczymy ten wiek urodzeniowy od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Teraz obecnie mamy luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc kalendarzowo ma jeszcze dwa latka przez miesiąc. Jak skończy trzy latka, to będziemy mówić trzy, ale może to jakoś źle liczę, nie wiem, dajcie znać.